Środek od środka, wersja poszerzona. Jeżeli słyszymy coraz więcej w obecnej rzeczywistości o tym, że Azjaci czują się zagrożeni, możemy sięgnąć do przeszłości. Nie jest to bowiem proces, który narodził się teraz, nie są to bowiem uprzedzenia, które nagle wykiełkowały na jakimś bardziej podatnym gruncie albo na nowo podatnym gruncie. Takie rzeczy już były, zresztą historia przychodzi z pomocą za każdym razem, kiedy dzieje się coś, w celu zrozumienia czego staramy się znaleźć więcej informacji. W związku z tym, że coraz więcej ciekawych pozycji ukazuje się odnośnie Azji od rozmaitych wydawnictw, na dzisiaj w kontekście uprzedzeń wobec Azjatów dwie książki. Antonina Łuszczykiewicz, Azjata jako źródło zagrożenia i podtytuł Rekonstrukcja wizerunku Indusów i Chińczyków w literaturze brytyjskiej przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, wydawnictwo Adama Marszałka, oraz Izabela Łabęcka, Chiny Ezry Pounda, to jest z kolei wydawnictwo Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Ezra Pound, znakomity poeta amerykański, który nagle, trochę przypadkiem, ale mimo wszystko, trafił na kolekcję związaną z kulturą chińską i japońską, kolekcję literatury i sztuki. Był początek dwudziestego wieku, no i się zaczęło. Wpadł po uszy. I czy miał uprzedzenia, czy nie. Azjata jako źródło zagrożenia. Otwieramy książkę najpierw na stronie pięćdziesiątej drugiej. To jest taka niepozorna pozycja. Wydawnictwo Adama Marszałka publikuje karabin maszynowy setki książek na minutę i czasami trudno się odnaleźć między nimi, żeby znaleźć prawdziwą perłę. To jest prawdziwa perła, zaręczam. Bardzo mało jest pozycji, które traktują tak kompleksowo i jednocześnie przez pryzmat potencjalnej hermetyczności oferują coś niebywale przystępnego. pięćdziesiąta druga strona. Yellow Peril, czyli żółta zaraza, żółte zagrożenie, die gelbe Gefahr. Po niemiecku, jak podaje autorka, swoisty etnometodologiczny dyskurs przedstawiający Azjatów jako najpoważniejsze źródło niebezpieczeństwa dla cywilizacji białego człowieka. Zgodnie z tym przekonaniem powstrzymanie żółtej rasy gotowej zniszczyć świat zachodni dzięki swojej liczebnej przewadze, wrodzonemu okrucieństwu i braku moralności zależało od stworzenia Zjednoczonego Frontu Państw Zachodu zdecydowanych bronić dotychczasowego właściwego porządku świata. Kto to powiedział? Kto tak pomyślał? I się zaczęło potem, że żółte już nie oznaczało żółtego cesarza, największego władcy i żółtej rzeki, najpotężniejszej rzeki w żółtym cesarstwie, czyli w Chinach, tylko że to oznaczało wszystko co najgorsze. Otóż autorstwo tego odzwierciedlającego rasowe uprzedzenia terminu przypisuje się o ironio kajzerowi niemieckiemu Wilhelmowi drugiemu, twórcy mowy huńskiej, o której za chwilę, ona jest troszkę wcześniej w książce.
Stąd już się nie tłumaczy, czym jest, choć przeświadczenie o zagrożeniu ze strony Azjatów rozpowszechniło się w istocie już znacznie wcześniej. Przy okazji, a, e, za wyrazisty przekaz dotyczący żółtego zagrożenia, przy okazji którego, jak się powszechnie przyjmuje, po raz pierwszy użyto tego określenia, potraktować można obraz namalowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku z polecenia Kaisera. Przedstawia on Michała Archanioła wskazującego na unoszącego się na obłokach dymu nad palonymi miastami Europy Buddę. Scenie przyglądają się alegoryczne postaci narodów europejskich w klasycznych, inspirowanych sztuką starożytną strojach, nad którymi znajduje się rozświetlony krzyż. Rysunek podkreślający konieczność zawiązania sojuszu przeciwko planom barbarzyńskiej Azji i w celu obrony chrześcijańskiego świata rozesłany został przez Kaisera w wielu kopiach do przywódców państw Zachodu. Patrzcie, patrzcie, co z nami zrobią. No i żółte zagrożenie jako swoisty układ paranoidalnych fantazji rasowych przez kolejne dziesięciolecia niestety ugruntował się w sposobie myślenia na Zachodzie o Azji. Mowa huńska. E, czym jest? czterdziesta pierwsza strona, troszkę wcześniej. Ponieważ tutaj mamy literaturę brytyjską, która jest przywoływana przez autorkę jako oś wszystkiego. Nie było internetu, jak pisze Antonina Łuszczykiewicz, nie było szybkiej komunikacji. Komunikacja była, ale troszkę wolniejsza na podstawie powieści, literatury, literatury pięknej. Zaraz zobaczycie, na podstawie jakich autorów, bo oni są znani każdemu, bądź większości. Opisywane są te sprawy teoretycznie obce nam, ale jeżeli już dotyczą osób, które kojarzymy, stają się coraz bardziej namacalne. Literatura to jedna rzecz, ale Indusów i Chińczyków w podtytule. Chińczyków na podstawie powstania bokserów w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym do tysiąc dziewięćset jeden. Zaraz będzie o tym, dlaczego bokserów, a Indusów na podstawie powstania Sipajów z tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku, kiedy nagle posłuszeństwo brytyjskiej armii wypowiedzieli lokalni Sipajowie, e, żołnierze z Indii, rdzenni. I nagle obrócili się przeciwko swoim dowódcom. Teoretycznie bez ostrzeżenia. Mowa huńska kajzera Wilhelma drugiego. Stopniowa pacyfikacja Chin trwała do późnej jesieni tysiąc dziewięćsetnego roku. Powstanie bokserów. Historie o okrucieństwie bokserów podsycały tylko agresję wojsk interweniujących mocarstw. Żołnierze nie rozróżniali buntowników od zwykłych mieszkańców, przez co ofiarami ich zemsty padali często zupełnie niewinni ludzie. Zgodnie z relacjami świadków usłane były trupami ulice zniszczonego i splądrowanego Pekinu. Szczególnym okrucieństwem zapisały się wojska niemieckie, na które najwyraźniej olbrzymi wpływ wywarło charyzmatyczne przemówienie cesarza Wilhelma drugiego, żegnającego korpus niemiecki tymi oto słowami. Tępić bez pardonu, nie brać jeńców. Kto wpadł wam w ręce, niech ginie. Podobnie jak tysiąc lat temu Hunowie zdobyli sławę pod przywództwem swojego króla Attyli, co w dużym stopniu pojawia się jeszcze dziś w przekazach i w legendach, tak niech zapisze się dzięki wam na tysiące lat w Chinach imię Niemców. W taki sposób, żeby żaden Chińczyk nie odważył się chociażby krzywo spojrzeć na Niemca.
sto dwadzieścia lat temu. Czy Niemcy teraz czują na sobie krzywe spojrzenia Chińczyków? Nie. Ale powody są trochę inne. To była mowa huńska. E, teraz druga rzecz. Zdławienie powstania Sipajów niewątpliwie oznaczało potwierdzenie panowania Brytyjczyków nad Indiami. Jednocześnie jednak był to kres potęgi kompanii wschodnioindyjskiej w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku, a ta kompania wywołała wojnę opiumową pierwszą w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku, też mieliśmy o tym. I trochę nawet jątrzyła w brytyjskim parlamencie tak, żeby uzyskać sieć wpływów pozwalającą jej ruszyć na Chiny, oczywiście w celu otwarcia rynków. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku władzę w Indiach przejął nowy rząd, znajdujący się pod bezpośrednią kontrolą monarchii. Wprowadzono też funkcję gubernatora generalnego, zwanego wicekrólem. Największych reform doświadczyła armia, znacznie zwiększono liczbę brytyjskich żołnierzy, zmniejszając ich dysproporcje w stosunku do sipajów, tych, którzy się zbuntowali. Oddziały tworzono z Indusów pochodzących z odległych regionów kraju, posługujących się różnymi językami, reprezentujących odmienny status społeczny czy grupę religijną, co miało utrudnić im sprawną komunikację i planowanie ewentualnego buntu. I teraz bardzo ciekawa rzecz. Zaczęto także polegać na tak zwanych rasach wojowniczych, martial tribes, plemionach doskonalących się w sztuce wojennej, do których zaliczano Rajputów, Gurków czy Sikhów. Sikhowie, panowie w turbanach, Gurkowie z kolei, Gurka, ci, którzy mają ogromne noże kukri, tacy nepalscy komandosi z pogranicza himalajskiej części Indii. Ludzie do specjalnych poleceń. Podczas drugiej wojny światowej szczególnie byli bardzo obecni na różnego rodzaju frontach. A to, że zaczęli bardziej się liczyć w brytyjskiej armii, bezpośrednio wynikało potem z tego, co się zadziało podczas powstania Sipajów. To były konsekwencje. Jeżeli chodzi o e, czas, o którym mówimy, bo tak troszkę będziemy skakać, ale wszystko się połączy. Czas, epoka wiktoriańska, królowa Wiktoria panowała niezwykle długo, bo od dwudziestego czerwca tysiąc osiemset trzydziestego siódmego roku do dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset pierwszego roku. sześćdziesiąt cztery lata. Masa czasu. sześćdziesiąt cztery lata to tak jak królowa Elżbieta wstąpiła, mam nadzieję, że się nie pomylę, w pięćdziesiątym drugim roku objęła tron, no to sześćdziesiąt dwa lata jej rządów już minęły. Panuje dłużej. O ile się nie pomyliłem. Nie pomyliłem. Więc wyobraźcie sobie, jakiego rodzaju to jest przestrzeń czasowa. Epoka, konsekwencje, mowa, nienawiść zostały nam e, przyczyny, czyli od naprawdę końca do początku.
Dwa powstania, bokserów i sipajów. Sipajów. Przyczyn wybuchu powstania sipajów, jak wskazuje sama jego nazwa, należy dopatrywać się w problemach stacjonującego w Indiach wojska. Armia, złożona w okresie przed rebelią prawie wyłącznie z tubylców zwanych sipajami, stanowiła gwarancję panowania Brytyjczyków na subkontynencie i to ona kształtowała indyjską rzeczywistość, mimo iż jej podstawę stanowili Indusi. Indusi dlatego nie Hindusi, bo Hindusi mogą sugerować wyznawców hinduizmu, a jeżeli mówimy na przykład o Sikhach, no to już ma się to nijak, stąd Indusi trochę, może to kulawo, koślawie brzmi, ale jest bardziej prawdziwe. Mimo iż jej podstawę stanowili Indusi, rangi oficerskie zarezerwowane były dla Europejczyków, rzadko mających z szeregowymi żołnierzami dobry kontakt. Sipajowie nie mogli więc liczyć na równe traktowanie, co więcej, służba wojskowa nieraz narażała ich na religijne skalanie i społeczny ostracyzm. Na przykład dla niektórych grup nie można było wybrać się przez morze od Półwyspu Indyjskiego, od Dekanu do Birmy, żeby tam pacyfikować to, co się działo w dziewiętnastym wieku, bo przejście przez wodę oznaczałoby oddzielenie się od kasty, z której się wywodzi. Bezpośrednią przyczyną buntu opór przeciwko używaniu smarowanych tłuszczem świńskich i krowim nabojów. Stanowiła więc zaledwie iskrę, która rozpaliła długo tłumioną niechęć wobec Brytyjczyków. Symbolem tamtego okresu stał się bramiński sipaj Mangal Pandey, który został stracony za otwarcie ognia w kierunku oficerów. To jedna rzecz. Podczas gdy do powstania sipajów doszło w środowisku żołnierskim, powstanie bokserów zostało wzniecone przez tajną organizację Pięść w imię Sprawiedliwości i Pokoju, Ihe Quan, której członków w, nawiązywa- w nawiązaniu do oficjalnej nazwy zaczęto określać mianem bokserów. Był to w głównej mierze ruch chłopski, inspirowany działalnością licznie zakładanych w dziewiętnastowiecznych Chinach tajnych stowarzyszeń, a te z kolei wyrastały na gruncie taoizmu obecnego ho, ho, ho od początku tysiąclecia. Zerowego, tysiąc, pierwszego tysiąclecia, nie, nie tego drugiego. Noszący czerwone turbany, pasy i buty bokserzy wierzyli, że dzięki ćwiczeniom oddechowym oraz wszelkiego rodzaju zaklęciom i amuletom będą odporni nawet na kule z karabinów. Początkowo ich aktywność wymierzona była w mandżurską dynastię, lecz kiedy poparcie udzieliła im sama cesarzowa Cixi, cesarzowa wdowa, kolejna, no powiedzmy, no nie rówieśnica, ale panująca w tym samym momencie, nakładająca się na drugą połowę epoki wiktoriańskiej, ta epoka cesarzowo, cesarsko, cesarzowo-wdowska w postaci Cixi odcisnęła się piętnem e, bardzo negatywnym na historii Chin, ponieważ to właśnie cesarzowa wdowa wolała budować sobie pałace zamiast e, wkładać pieniądze w wojsko. Ale poparła ruch antydynastyczny i w tym momencie bokserzy zmienili się w antycudzoziemców. Uważali, że powodzie, głód czy bezrobocie są skutkiem działalności zamorskich diabłów i trzeba ich wypędzić. Nie podobało się nawet w Chinach to, że stawia się wyższe budynki i zakłóca tym samym energię, która się znajduje dookoła.
Jeżeli chodzi, bo to już zaraz będzie oznaczało pożegnanie z Azjatami jako źródłami zagrożenia Antoniny Łuszczykiewicz. Jeżeli chodzi o książki autorów, o których wspominałem, że mogą wydać Wam się znani, omawiani tutaj. Robert Louis Stevenson, Jekyll i Hyde, ale tutaj pan dziedzic Ballantrae, tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty rok, Arthur Conan Doyle, no to twórca Sherlocka Holmesa. I tak, Sherlock Holmes w części Znak Czterech. Rudyard Kipling, czyli Księga Dżungli, ale tutaj Kim, za którego dostał, yy, chciałem powiedzieć w pierwszej chwili Oscara, yy, literackiego Nobla w tysiąc dziewięćset siódmym roku, a wcześniej Conan Doyle, yy, Znak Czterech z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku. To o Indiach, a o Chinach kolejna trójka, już mniej znana, najpierw, najpierw dwójka mniej znana, Matthew Phipps Shiel, Żółte zagrożenie, i to jest właśnie prawie że tytułowe Yellow Danger, Yellow Peril. Bardzo, bardzo ważna rzecz, o której prawie już się nie pamięta, ale zrobiła spustoszenie ogromne. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy rok. George Manville Fenn. Druga rzecz, Stan Lin. Przygody chłopca w Chinach, tysiąc dziewięćset drugi rok. No i wreszcie ostatni z tej trójki o Chinach, Joseph Conrad, nasz, Korzeniowski. Zwycięstwo z tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Znakomita rzecz. Azjata jako źródło zagrożenia. Wydawnictwo Adam Marszałek, rewelacja. No i wreszcie Ezra Pound, amerykański poeta, człowiek o niezwykłej wrażliwości i wyobraźni, który trafia na Chiny. Trafia dlatego, że wdowa po kolekcjonerze Erneście Fenollosie, kolekcjonerze, literacie, człowieko, człowie, po człowieku, przepraszam, po człowieku, wdowa po człowieku sztuki, poprosiła Ezra Pounda o zredagowanie niewydanych za życia Fenollozy antologii o chińskiej poezji i japońskich utworach. Pound obawiał się tego zadania, ponieważ nie znał ani jednego, ani drugiego języka, ale tak wgryzał się w mentalność, że zakochał się w tym, z czym miał styczność. I na zakończenie odcinka, zakończenie książki również, bardzo ważna pozycja, e, czytamy. Zainteres- bo to jest aktualne teraz, zaraz zobaczycie. On się zakochał, nie mając do czynienia z Chinami, zakochał się, nie znając języka, w kulturze. Stał się konfucjanistą, mimo że czasem działał sprzecznie wobec tego, co Konfucjusz nauczał, nauczał, ale to nie szło w żadnej sprzeczności. I także bez stuprocentowego warsztatu naukowca Ezra Pound był w stanie lepiej przetłumaczyć, oczywiście bazując na pomocy, nie że sam się zabierał za odcyfrowanie znaków, ale bazując na pomocy specjalistów, był w stanie lepiej wyczuć sposób myślenia azjatyckiego języka niż ci, którzy byli zawodowymi tłumaczami i profesorami sinologii, japonistyk z dekadami doświadczenia. A mówimy o początkach dwudziestego wieku. Ostatni akapit.
Zainteresowanie Pounda Chinami miało charakter wielokierunkowy. W ciągu dziesięcioleci w polu uwagi poety znalazła się chińska poezja, język, myśl filozoficzna i historyczna, a zatem i obraz chińskiej kultury w nich utrwalony. O wiele bardziej ciekawiły go Chiny w przeszłości niż mu współczesne. Lata wojenne skłoniły go wprawdzie do poświęcenia tym ostatnim nieco miejsca, chodzi o drugą wojnę światową, zwłaszcza w audycjach radiowych z okresu czterdzieści jeden czterdzieści trzy, ale nawet wtedy ówczesne Chiny były punktem odniesienia do wypowiedzi na temat przeszłości i tradycji tego kraju. Pound krytykował politykę Chiang Kai-sheka i jego partii, którą określał mianem zagranicznej, a jej zwolenników nazwał gangiem zagranicznych inwestorów. Tutaj mamy odniesienie do audycji Ezra Pound Speaking z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Równie krytycznie oceniał przemówienia jego żony, żony Chiang Kai-sheka, czyli Mei Sun-ling, do Kongresu Amerykańskiego. Widział też konieczność przywrócenia w Chinach porządku, który mógłby stać się elementem ładu światowego. Jednocześnie był przekonany, że ów ład nie powinien przyjść z zewnątrz. O ile miał okazać się trwały i skuteczny, musiał zrodzić się w samych Chinach. Przekonała go o tym historia Chin. W przyszłości gwarancją spokoju, porządku i stabilności byłby rząd niesterowany z zewnątrz i nie oparty na obcym kapitale. Zdaniem Pounda zatracenie typowo chińskiej mądrości i coraz silniejsze wpływy Zachodu stały się powodami krytycznego położenia tego kraju. Odnowienie porządku w Chinach mogło nastąpić tylko przez nawiązanie do tradycji. Rząd, który nie czerpał z wartości konfucjańskich, nie był w stanie stworzyć trwałego ładu. Pound nie wiedział wszystkiego. Nie bał się tego, że nie wie wszystkiego. Szedł dzielnie przez trudne materie, które przetwarzał przez siebie i nadawał im nowy wymiar literacki, zrozumiały dla ludzi z własnego kręgu kulturowego, lepiej niż naukowcy kształceni w tym kierunku. Można. Trzeba chcieć. Mm. Literatura jest kluczem. Ostatnio pojawiła się taka opinia tutaj na kanale, że nie ma co czytać literatury, bo to jest taka pięta achillesowa różnych orientalistyk, badaczy kultur zagranicznych, dalekich. Taki trend, takie, takie zwichrowanie, skręcanie się w stronę zawsze rozumienia tego, co napisano wcześniej, co stworzono, zamiast bazować na doświadczeniach na żywym organizmie, kontaktach międzyludzkich. Jedno i drugie jest potrzebne, ale bez znajomości sposobu myślenia wcześniejszego trochę trudno rozumieć to, co może być dzisiaj w głowach ludzi.
Mm, autor stoi tutaj jeden, jedna z książek na, y, tworzących kolumienkę, na której stoi telefon. Fairbank. Nie mogłem sobie przypomnieć nazwiska. Fairbank, y, profesor sinolog, piszący o relacjach amerykańsko-chińskich, wspominał, że żeby pisać o Chinach, trzeba najpierw wiedzieć wszystko to, co oni mają w głowach na starcie. Trzeba rozumieć ich sposób myślenia. No i nie można uciec od literatury, nie można zbagatelizować tego, co ona może dawać, jakie zniszczenia może również siać, jak w przypadku literatury brytyjskiej z epoki wiktoriańskiej. Oczywiście, widać już na przykładzie tych cytowanych dzieł, niektóre ulatują w zapomnienie, ale w momencie, kiedy są na fali popularności, cieszą się ogromnym uznaniem i to, co głoszą, błędne teorie, które ugruntowują rasizm i uprzedzenia, pozostają w głowach ludzi, odbiorców i są potem przekazywane kolejnym pokoleniom. Literatura może zrobić dużo dobrego i dużo złego, ale zawsze trzeba jej poświęcać uwagę. Ja dziękuję za niedzielne popołudnie i życzę wielu wrażeń z literaturą na każdym polu. Do usłyszenia i zobaczenia niedługo.